Siemano widzowie, dzisiaj pogadamy troszkę o Austin, kiedy je kupić, kiedy warto inwestować i o długości Austin, bo tak naprawdę długo Austin już w gierce, jeżeli chodzi o promocję, to nie będziemy mieli, bo jednak bez promocji trochę było, ale no na promocji długo już jakby tak naprawdę go nie będzie. Szybki wstęp, zapraszam Was jeszcze na PirateSwapa, stronę do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie. Strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc możecie wysnajpić dużo przepięknych krawcioków z czarmikami, czarmiki sobie zdjąć, sprzedać osobno. Tak samo crafty jakieś drogie posprzedawać, pokupować, jeżeli jesteście fanami. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem macie darmowe, no 35% bonusu przy doładowaniu 100 dolarów z moim kodzikiem ELzard, darmowe 35 dolarów, dostajemy 135 dolarów, no i te 10 dolarów przy wymianie. Też spoko opcja. Przechodząc, 24 się zaczyna Budapeszt, listopada dokładnie. 24 listopada mamy początek tutaj Budapesztu Majora. Co to oznacza? Że do 24 listopada maksymalnie będzie Austin na promocji. To jest taki max max, ale też nie oszukujmy się, rzadko tak jest, że to jest idealnie w ten sam dzień, wiecie, kończy się Austin, kiedy Budapeszt zaczyna. No nie, raz były takie sytuacje, żeby te opóźnienia ostatnio, ale to jest rzadkość, więc nie wydaje mi się, żeby takie coś teraz się wydarzyło, więc Austin zostanie usunięte lekko przed Budapesztem. Posłuchajcie mnie. Aktualnie promocja się zaczęła kilka dni temu. Zobaczcie, mamy tutaj tydzień tak naprawdę tego sierpnia, drugi tydzień zaczynający się i zobaczcie, wrzesień, październik i tutaj zaraz jest 24. 24 to jest poniedziałek, uznajmy, że to tydzień wcześniej tutaj usuną, to 17. 17 listopada, czyli mamy październik, wrzesień i już sierpień. Mamy 2,5 miesiąca jakoś, około 90 dni promocji, no to by wychodziło, że będziemy mieli coś koło tego. Słuchajcie, to jest jedna z krótszych promocji. Możemy sobie porównać do innych eventów. Taka ciekawostka, Sztokholm, który był bardzo udanym eventem, on miał chyba dłuższą promocję niż Austin. To jest, może to brzmi bardzo zachęcająco, ale no na pewno to wiecie, nie uderzy tak w supply, że ludzie się mogą też na to rzucić, ze względu na to, że to krótko trwa i będzie to pewnie hypowane, więc też pewnie ludzie trochę tego kupią, ale z drugiej strony zobaczcie, taka sytuacja jest, że jednak ta promocja będzie trwała dosyć krótko. Kiedy kupować generalnie teraz Austin, sobie możemy zadać pytanie. Kiedy kupować? W ogóle jak wiesz, usunęli trochę szybciej, to w ogóle byłoby super. Dużo właśnie ludzi też kupuje na rynku, tak? Że czekacie, nie jedna osoba pisała mi, że kiedy kupić te Austin. I powiem tak, te turnieje warto sobie patrzeć na przykład w porównaniu z innymi turniejami, nie? Czyli na przykład wchodzicie sobie na Antwerp i patrzycie, jak się Antwerp zachowywał, nie? Chociaż to nie jest zasada, że tak zawsze jest. Czemu nie wszukuję? Aha, po prostu. No i spoko, nie? No dobra, nawet nie będą kontendersi, no już niech będą. Więc też warto patrzeć sobie na inne tutaj eventy, jak to wyglądało, jak przedmiot schodził na promocję, to często one po prostu po czasie, to możemy datami, chociaż na przykład szybko bardzo schodzi, zobaczcie, że 2 tygodnie i on już jest poniżej złotówki, 90 parę groszy, więc tak też, czy tak się powinno wydarzyć, no niekoniecznie, bo pamiętam, że Paryż chyba dłużej trzymał cenę i na przykład wolniej spadał, ale potem jak już spadł, to spadł, nie? Z tego co mi się kojarzy, zobaczmy.
Lifetime. Zobaczcie, pyk, spadek. A nie, on też w sumie, chociaż nie, no dłużej to trzymał tą cenę. Zobaczcie, ta cena była lepsza. Dłużej była trzymana i lepsza, tak jak mówiłem. I potem był bardziej ten spadek do 90 max i potem odbitka. Generalnie to wszystko zależy od czasu, ale z drugiej strony, zobaczcie, będziecie gridować za te 10 groszy, żeby kupić z rynku i na przykład skończy się promocja, no bo długo może nie być długo to może nie schodzić z tych cen. Więc pamiętajcie o tym, na innych stronach też możecie się snajpić, to na jakiś flota i tak dalej, ale pamiętajcie o tym, że ja bym tutaj budżet bym dał na pół. Pół bym kupił ze sklepu, a drugie pół bym gridował, nie? Żeby kupić jak najtaniej w takim okresie, więc śledźcie evencik. Generalnie naprawdę może to fajnie wyglądać. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie wszystko się prezentowało. Austin wygląda dobrze, zapowiada się dobrze, zapowiada się na dobrą inwestycję. Czy tak będzie, zobaczymy. Też jest dużo zależności, wiadomo, od razu wejdzie Budapeszt, Major, jakie tam będą kapsuły, co tam się będzie działo, co dodadzą. Kolejne pytania, kolejne rzeczy wpływające na Austin. No, jest to na pewno ciekawe. Zobaczymy, ja trochę zainwestuję w Austin, już coś tam kupiłem, coś tam w magazynie mam. Naklejki jeszcze nie kupowałem, kupowałem ze sklepu. Z drugiej strony kupując z Steama też pomniejszacie supply, nie? To są rzeczy, które już są w obwodzie i jakby nie powiększacie tego wielkiego supply'u, nie? A przy zakupach typu 1000-2000 kapsuł zawsze to coś. Zawsze to coś, więc dobra, to było ci na tyle. Strzelcie sobie, że taki content, taki film wam się podobał. Ja coś jestem na wakajkach, przypominajka szybko, więc no tak trochę na bieżąco nie mogę teraz filmów dawać, ale coś tam wam nagrałem, więc życzę miłego oglądania. Trzymajcie się, strzelcie subika. Cześć, cześć widzowie.